Przypomnę, że w przyszłym roku mamy obchody pięćdziesięciolecia istnienia lotniska tutaj i trzydziestolecia spółki, która zarządza tym lotniskiem. No i chcielibyśmy pokazać to lotnisko naszym mieszkańcom, mieszkańcom trzech miast i ale i całego regionu, że to nie jest tylko miejsce, z którym się odlatuje i przylatuje i zwykle lotnisko jest kojarzone, powiedzmy sobie jasno, ze stewardesami i z pilotami. A to wręcz jest nieprawda, bo my tutaj siedzimy na ziemi i kojarzy się nas z liniami lotniczymi, więc chcemy dzieciakom i wszystkim mieszkańcom naszym pokazać, że lotnisko to są również strażnicy graniczni, to są strażacy, to są celnicy, to są ochroniarze, którzy dbają, czyli szerokie spektrum, w ogóle nawet często nie wyobrażamy sobie, jaki to jest skomplikowany organizm. Więc robimy pierwszy mały krok i najpierw zapraszamy dzieciaków.
To dobra okazja, żeby pokazać, jak działa lotnisko. Pewnie też, żeby zainteresować różnymi zawodami, które wokół lotniska są potrzebne.
Uwaga, czy jest to unikatowa forma odparu?
Ja tu najczęściej słyszę, że najfajniej jest pracować oczywiście w straży pożarnej, ale widzę, że inne zawody też cieszą się zainteresowaniem.
Czy jest to niezidentyfikowany obiekt latający? Czy jest to uniwersalna formacja odległości?
Ale to też jakaś społeczna odpowiedzialność biznesu. To spółka publiczna, komunalna, ale przecież też zarabiająca, a zatem jest coś winna naszym mieszkańcom, obywatelom, czyli współwłaścicielom.
Czy D. Uniwersytet Formacji Otwartych? Co oznacza skrót U F O?
I właśnie w ten sposób to realizuję. Myślę, że jak na początek roku szkolnego to naprawdę genialna inicjatywa.
Unikatowa forma odparu A, B, nie.
Na pikniku sobie czasami siedzimy w cieniu, oglądamy samoloty, y, sobie jemy i e, super się bawimy. Atrakcje są na przykład takie jak trampoliny albo jakieś robi się soki, ro, na przykład y, robi się watę cukrową. Wiem, że sam, wiem, że samoloty latają szybko i że najpotrzebniejsze jest im chyba światło w nocy.